Hejka, witam Was w kolejnym vlogu. Ja chyba muszę zmienić jakoś ten wstęp, bo ciągle witam Was tak samo, już nawet dzieci się ze mnie śmieją, że znają to na pamięć, ale tak jakoś wychodzi mi to bardzo spontanicznie. Jadę na śniadanko z koleżanką, z Sarą, fryzjerką, z którą bardzo często współpracuję. Ona robi włosy pannie młodej, a ja makijaż. I właśnie idziemy na kawę, na szybką kawę, bo później muszę jechać do miejsca, w którym będę malować pannę młodą, którą poznałam dopiero wczoraj, bo przyleciała tutaj w moje okolice z Nowego Jorku. Jest to taki hotel luksusowy w moich okolicach, w którym maluję. I kiedy oni mają potrzebę, jakaś klientka prosi o makijaż, to wtedy właśnie do mnie dzwonią. I dzisiaj oprócz panny młodej mam 5 pozostałych osób gości. Także wszyscy z Nowego Jorku albo z Londynu, bo mąż pochodzi z Londynu i dlatego stwierdzili w ogóle, <laughs> pomyślcie sobie, stwierdzili, że widząc, że ona pochodzi z Nowego Jorku i tam mieszkają, a on pochodzi z Londynu, ale tam nie mieszka, to się spotkają w pół drogi, gdzie to nie jest tak naprawdę w pół drogi. Szukali na świecie miejsca odpowiedniego na ślub, podobało im się jezioro Como, ale zbyt huczne, zbyt coś im tam nie spasowało i tak właśnie odnaleźli Alberete Relais Franciacorta i tam właśnie odbędzie się ich ślub. Myślę, będzie bardzo luksusowy i bardzo taki, wiecie, ale nie sądzę, że będę mogła coś nagrać, bo to są tacy klienci, takie miejsca, w których no raczej rzadko, ale nigdy nie wiadomo, trzymajcie kciuki. Także jedziemy na śniadanko, a później jedziemy malować pannę młodą i zobaczymy, czy coś mi się uda nagrać.
Adesso mi dirai cosa ne pensi tu. Non sono capace di aprirlo. Mamma, che carina! Za każdym razem jak się widzimy, to prezenty dostajemy. Ja coś jej daję, ona mi. Zobaczcie, jaka fajna.
Ma cosa sono? Per i capelli.
Sì, shampoo e
Anche io non so. Allora, perché sotto c'è blush e poi la parte sopra.
Ma favoloso!
Mamma è caldo. E poi metterlo come un po' wet. Dojechałam do miejsca. Tak wygląda dzisiaj mój outfit, bo w miejscu, w którym pracuję, muszę być ubrana w miarę na elegancko. Mam cudny widok z pokoju, w którym maluję. Piękne światło. A teraz wyciągniemy wszystkie kosmetyki.
Morning. Good morning. How are you? I'm fine. My mom.
Hello.
Morning.
You have finished your coffee?
Yeah, I feel good. Sun's coming out.
Yeah.
Yeah.
And what kind of makeup
Do you like natural?
So,
Yeah.
if you want to show that photo,
Like that?
Okay.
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 Yeah.
Okay.
But more like makeup on. Mm-hmm. Good.
You like? Okay. Do you?
Well, you're going to meet me, so I don't
Okay.
I know you're not used to seeing me in makeup.
Yeah, you never use makeup.
No, I'm a guy. I don't go in I do nothing.
<laughs>
You know what? I never used makeup because I always, first of all, I sucked.
Mm.
I'm terrible at putting it on. And then second of all, I'd get hives.
Oh.
Like so much, and I tried so many things, so I hardly ever wear makeup.
Oh.
And I'm just, what for, you know?
You don't need it.
<laughs> Right?
It's all only for wedding day.
So, right. I
It's
Jestem padnięta. Skończyłam malować 5 osób i pannę młodą, czyli nie jest to wcale mało. Zaczęłam o 9:30, a jest godzina 15:40. Jestem bez obiadu. Nie było czasu naprawdę na to, żeby coś zjeść. Piłam tylko bardzo dużo wody. I no, nie mogę powiedzieć, że jestem wykończona, ale na pewno jest to duży stres, tym bardziej, że maluję wciąż na stojąco, przynajmniej w tym miejscu, bo kiedy maluję na przykład w innych hotelach, to często sobie siadam, bo fotele też klientek są niższe, a tutaj był taki specjalny właśnie gabinetowy. Lubię tutaj malować, to relais znajduje się tutaj blisko mnie, więc mam tutaj osobny pokój właśnie do makijażu, gdzie maluję, gdzie klientki schodzą w szlafrokach, w piżamach, bo schodzą do strefy spa i czują się naprawdę tak bardzo swobodnie. Kilka razy malowałam tutaj w tym relais klientki w pokoju. Wtedy jest większe też zamieszanie. Jest fotograf, jest tam jakaś ciocia, jakiś goście, ktoś tam wchodzi i przeszkadza to troszkę przy malowaniu. Na pewno dużo wygodniej jest na dole, właśnie kiedy jesteśmy same, kiedy nikt nam nie przeszkadza, ale jest minus taki, że nie można nic za bardzo nagrać ciekawego. Nie pytałam się ich też, czy mogę nagrywać, bo wszystkie schodziły prawie w piżamie albo w szlafroku i było to takie, wydaje mi się, mało eleganckie. Myślę, że raczej może by im to nie przeszkadzało, ale nie chciałam. Tym bardziej, że dały mi swoje profile na Instagramie, więc na pewno na Instagramie wstawię jakieś zdjęcia tych makijaży już jak są gotowe, jak już są ubrane. Jestem ciekawa, jaką suknię będzie miała panna młodą. Jestem ciekawa bardzo, jaką suknię będzie miała panna młoda. No, naprawdę bardzo, bardzo sympatyczne osoby. Wszystkie kobiety, które malowałam, naprawdę super. Czy starsze, czy młodsze, wszystkie naprawdę bardzo miłe. I tyle. Jest przepiękny dzień, jest naprawdę bardzo ciepło. I nic, i lecę teraz do domu coś zjeść, wypić kawę i się do Was odezwę.
Wróciłam do domu, zjadłam rosołek z wczoraj i zrobiłam sobie kawkę. Zobaczcie, jak się miesza mleczko z kawusią. I Koko mnie tutaj myzia. Przestań mnie tu myziać. Wy też zróbcie sobie kawkę, bo musimy porozmawiać. <laughs> Przywitaj się, dzień dobry. Tak, mamusi cały dzień dzisiaj w domku nie było, tak prawda? Ja tak tęsknię, jak mnie nie, jak mamy nie ma. Tak. Proszę mi tutaj nie pisać, mamy, nie mamy, nie rozmawia się tak z psem. Dla mnie to jest tak jak, tak, no nie do końca, ale tak prawie jak trzecie dziecko. Na pewno takie, które najbardziej cieszy się, jak wracam do domu. Z tym na pewno. Bo wiecie, bo jak dzieci wchodzą w wiek nastoletni, to już jest trochę ciężko, fajnie jest, jak mamy nie ma, odpowiadają, wiecie, są wciąż niezadowoleni. Także pies to jest takie stworzenie, które najbardziej się cieszy, kiedy jesteśmy w domu i w ogóle za wszystko dziękuję i jest ciągle wierny. Wracając do kawusi, zróbcie sobie kawusię może taką większą albo herbatkę, przestań, bo mnie tutaj rozpraszasz. Kawusię jakąś większą albo herbatkę, bo chciałabym Wam o czymś opowiedzieć. Teraz będzie się poszedł do swojej nowej kuci. A? Bo chciałabym Wam opowiedzieć o pewnej nowości i musicie się o niej dowiedzieć, bo wiem, że wiele z Was już stosuje te kosmetyki, a teraz jest super okazja, będzie super promocja, więc możecie skorzystać. Od dawna, od lat, prawie od samego początku, jak istnieje marka, myślę, pokazuję Wam kosmetyki Sensum Mare. Są to jedne z moich ulubionych kosmetyków. Tutaj na przykład, żeby Wam pokazać, ALGOPRO to peptydowe. Widzicie?
Deńko, totalne deńko. Ja nie wiem, ile opakowań kosmetyków z Sensum Mare zużyłam, algotoników i w ogóle, i bardzo Wam je polecam. A teraz jest premiera nowości od Sensum Mare, które pojawiły się, ujrzały światło dzienne 10 października. A ja miałam możliwość dostać paczkę i przetestować je jeszcze przed premierą. To ogromny zaszczyt. Kiedy dostałam paczkę, zresztą tutaj zrobię Wam przebitkę, bo przepięknie była zapakowana, bardzo mnie zaskoczyło to, co było w niej w środku, bo oprócz tego, że znalazłam w środku 3 produkty nowe, na 8. urodziny marki stworzyli fenomenalną, bardzo wyczekiwaną i podobno jedną z najbardziej innowacyjnych nowości właśnie w historii marki. Ale oprócz tego dostałam też przepiękną bransoletkę. Tutaj macie przebitkę i możecie zobaczyć, jak pięknie była zapakowana ta bransoletka. I bardzo, bardzo dziękuję, że ją otrzymałam. Czy Wy widzicie, jak ona pięknie wygląda? Uwielbiam takie gadżety, uwielbiam takie detale. I to, co bardzo mnie zaskoczyło, oprócz tej, myślę, to jest, muszelka, nie muszelka, bardzo ładnie ten detal tutaj odbija światło, zobaczcie. To dodatkowo tutaj, czy będę w stanie Wam to pokazać, czekajcie, jest, widzicie to? Sensum Mare. Czy Wy to widzicie? Tu jest napisane Sensum Mare. To jest ogromne wyróżnienie, by dostać jako jedna z pierwszych właśnie kosmetyki od Sensum Mare, by móc Wam opowiedzieć o tej premierze, zachęcić Was może do przetestowania nowości i dodatkowo dać Wam jeszcze kod rabatowy. No powiedzcie mi, czy ja nie jestem fantastyczna. Czy powiedzcie, czy Wy oglądając te filmy gratis macie takie nowości i takie wspaniałości? No musicie mi to napisać, bo ja to chcę usłyszeć. Ja dostaję mnóstwo wiadomości, komentarzy prywatnych czy pod filmami właśnie, w których piszecie mi, że bardzo dziękujecie za te wszystkie informacje i w ogóle vlogi, za tą pozytywną energię. Bardzo mi z tego powodu jest miło. No ja myślę, że tak osobiście sobie sama sobie komplementy poprawię, że fajna babka ze mnie w ogóle. No takie wiecie, tworzę dla Was tutaj treści takie, myślę, różnorodne o wszystkim i pokazuję Wam takie cudowne nowości i dodatkowo jeszcze daję Wam kody zniżkowe. No, kochani, trzeba się cieszyć i korzystać. Czy to widać, że jestem w dobrym humorze? Bo robota dzisiaj mi dobrze poszła. Wszystkie makijaże były great. I w pewnym momencie to już nie wiedziałam, czy mówię po angielsku, po włosku, czy po polsku, bo czasami w ciągu jednego dnia, kiedy używam różnych języków, to sprawa robi się skomplikowana.
Wracając do nowości, każdy z tych produktów, jest tu serum, krem i krem pod oczy, koncentruje się na innym obszarze skóry, bo wiecie, wraz z wiekiem skóra potrzebuje takiej celowej, dobrej pielęgnacji. Zacznijmy od serum. W ogóle chciałabym Wam powiedzieć, że uwielbiam ich opakowania. Są takie luxury. Bardzo lubię też używać tych kosmetyków na moich klientkach, bo jak postawię sobie na półce takie opakowanie, to to tak przepięknie wygląda. Zobaczcie, są ciężkie, porządne. I tutaj pokażę Wam najpierw serum, bo serum to jest kosmetyk, który zaczyna jakby pielęgnację. No może najpierw esencja albo tonik, oczywiście wcześniej trzeba ją oczyścić, a później serum. Serum z 10% kompleksem nawilżającym z PDRN koncentruje się na nawilżeniu skóry suchej i dojrzałej, czyli takiej jak moja, bo jest sucha i jest dojrzała. Drugi krem, który nakładam zawsze, to jest krem pod oczy i jest to, myślę, kosmetyk, który zaczęłam zaraz po toniku i esencji używać jako pierwszy. Nie używałam jeszcze kremu na dzień i na noc, ale krem pod oczy zawsze. Tutaj mamy rozjaśniająco wygładzający krem pod oczy, który został właśnie opracowany z myślą o intensywnej regeneracji, takim odczuwalnym nawilżeniu i uwierzcie mi, widocznej redukcji zmarszczek. Na koniec pielęgnacji używam zawsze kremu. Zobaczcie, no pięknie wygląda to opakowanie. I tutaj mamy aż 34 składniki aktywne. Jest to rewitalizująco-naprawczy krem do twarzy z 9% kompleksem peptydów i aminokwasów z PDRN. Ten krem wpływa na stan naszej skóry na wielu poziomach. Jego jedwabista formuła idealnie rozprowadza się na skórze. Uwierzcie mi, zapewniając jej takie intensywne, natychmiastowe nawilżanie. No ale czym się różnią te kosmetyki od poprzednich linii? Co w nich jest takiego niesamowitego? Anoż właśnie ten składnik, główny składnik, który tutaj mamy, który nazywa się polinukleotydy. To takie krótkie fragmenty DNA i RNA działające na poziomie komórkowym, które stymulują naturalne procesy naprawcze skóry, występują jako stymulator tkankowy o szerokim zastosowaniu. Są składnikiem aktywnym w kosmetykach anti-aging. Wykorzystuje się je też w medycynie regeneracyjnej i estetycznej. Rezultatem stosowania polinukleotydów jest ogromna poprawa jakości stanu skóry, w tym ujednolicenie jej kolorytu i spłycenie drobnych zmarszczek. A zatem to, co chce każda z nas, czyli zahamowania procesu starzenia. Dzieje się tak dlatego, że polinukleotydy działają na komórki podporowe w skórze, fibroblasty. Dochodzi po prostu do stymulacji procesu wytwarzania elastyny i kolagenu, czyli białek odpowiedzialnych za właśnie jędrność i elastyczność naszej skóry. Jest to linia kosmetyków przeznaczona do codziennej pielęgnacji, więc nie musicie się jej obawiać. Do skóry zarówno suchej, naczynkowej, bardzo wrażliwej. A teraz rzecz najważniejsza, czyli kod rabatowy dla tych z Was, którzy, bo mężczyźni też mogą używać tych kosmetyków, dla osób, które będą chciały się skusić na te kosmetyki. Otóż z kodem URODZINY28.
Do 28 października macie super zniżkę. Dodam, że ten kod daje Wam zniżkę jedną z najwyższych w ciągu roku. Także zachęcam do korzystania, bo jest ograniczony czasowo. Pamiętajcie, do 28. To tyle, jeśli chodzi o pielęgnację. Wiecie, że zawsze polecam Wam rzeczy, które się u mnie świetnie sprawdzają i piszecie mi to, bo jeśli już Wam coś polecam i Wy to kupujecie, to piszecie mi później, że naprawdę jesteście zadowoleni. I to jest dla mnie najważniejsze. Uwierzcie mi, że polecam Wam zawsze to, co się u mnie świetnie sprawdza, co sama bym kupiła, co sama bym dała mojej mamie, używała na co dzień. To nigdy nie jest tak, że wiecie, tak sobie po prostu gadam do Was. Myślę, że już chyba to wiecie. Kto mnie śledzi od dłuższego czasu, ten wie. A teraz chciałabym Wam pokazać paczkę, którą dostałam, którą przywiózł mi przed chwilą kurier. To jest paczka niespodzianka od jednej z Was, od jednej obserwatorki. I jeszcze to nie jest wszystko. To nie jest tylko paczka od jednej obserwatorki. To jest paczka z Ameryki. Jest tu rzecz, którą ja bardzo chciałam i ona mnie oglądała i ona powiedziała, wiesz co, ja ci to wyślę. No to ja do niej piszę, dobrze, no to ja ci wyślę pieniążki za to. Nie, nie chcę, ja ci to chcę wysłać. O, nigdy mi się coś takiego nie zdarzyło. Kiedy faktycznie już dotarło do mnie potwierdzenie, że ta paczka do mnie wyszła, to stwierdziłam, kurde, nagram to. Ale teraz się tutaj wyłączę i nagram rolkę z tym. A Wam już pokażę tylko efekt końcowy. Także zobaczycie tą rolkę tutaj na YouTubie jako shorts albo na TikToku. Przykro mi, ale nie jestem w stanie nagrać tej realnej mojej reakcji na dwóch telefonach, na dwóch kamerach jednocześnie. Także postanowiłam, że poleci to tam, bo tutaj macie inne ciekawostki, a Wam teraz za chwilę Wam pokażę tylko, co jest w środku. Ale się nagadałam. Wyłożyłam wszystko na stół i teraz zawołam dzieci, żeby im to pokazać. No kochani, nie nagrywałam dla Was tego, będzie rolka. Wy nie zdajecie sobie sprawy z tego, ile tutaj jest cudowności. Zobaczcie, paleta, o której marzyłam. Pędzel do tej palety. Zobaczcie, mini zestaw od Hourglass. Tutaj mam nawet paletę cieni od Chanel. Z Toma Forda kilka kosmetyków. Próbek przeróżnych mnóstwo. Czy z Diora w ogóle, z Chanel, pędzle, jakieś pomadki i dla dzieci. Właśnie teraz dzieci zawołam i pokażę im to, co dostali. Gabriele nawet dostał bluzkę z Jordana. Ja nie mogę w to uwierzyć. To jest po prostu Dzień Dziecka dla mnie. Ja nigdy czegoś takiego nie dostałam. To jest dla ciebie. Tamta część, tak.
Ma che belle!
No, a to jest dla ciebie, Anastazja. I cukierki też, z Ameryki tutaj macie.
Bella questa, te la ruberò.
To jest twoja!
Ah, questa è la mia, io pensavo l'altra.
To jest... Obydwie są twoje! To jest dla ciebie. To możesz dzisiaj ubrać, jak pójdziesz biegać.
Ma che bella la Danae! No, ma
No, vabbè.
Ah, io sono felice di questi.
Ma è presente?
<laughs> Gabriel najbardziej się cieszy z cukierów. Chodź tutaj.
Ma che bello!
Gabriele, nie cukierki, bluzkę, długopisy.
Ma guarda, mamma! Eh?
Popatrz, on tylko czekoladę.
Mamma, la pendente.
O, teraz jak idziesz biegać, to możesz sobie...
Sì, adesso me lo metto, ci metto dentro il telefono. Un po' di qua, che bello.
Flexo io qui.
Ma che carina, ma scusa, ma ti ha mandato lei tesoro.
Ah, <laughs> scusa la maglietta.
Anastazja, zobacz tam, ile tam jest rzeczy.
L'ho lasciata qua.
Paleta z Hourglass. Czy...
Ma perché Louboutin?
Paleta z Chanel. <laughs> Jesteś w szoku?
Cioè, ma è presente? Ma Dio, cioè te le mandate tutte gratis.
No tu wszystko mi dostałam w prezencie, tak.
Dio, questo qua Armani. Ma no, sono se strane, sono quelle apposta leggings.
Super!
Ma che belle.
No, wow!
Ma giuro, ma che carina, mamma.
No to...
Ah, questo è al pistacchio, no.
Nie, czekoladki, no najbardziej <laughs> jak Gabriela to czekolady.
Vuoi uno al pistacchio?
No, grazie, ho appena mangiato.
Anastazja jest w szoku, nic nie mówi.
Ma non me l'aspettavo, cioè no, hai presente, cioè te la mandate tutte mamma.
Ja też nie, ja też myślałam, no już i tak sama paleta byłaby ogromną niespodzianką, a wyobraź sobie jeszcze paleta, pędzle, no po prostu szok.
Cioè, ma questo qua è notevole. Ma che carina.
Buono.
Jestem w szoku.
Madonna.
Gabriele, on tylko je. Ale ja dziękuję w jego imieniu, bo ja wiem, że on się cieszy.
Ma
No ale to nie są wszystkie torebki dla ciebie.
dai, tac.
<laughs> No nie, nie wszystkie.
Yeah, I'm talking in foreign language.
To nie są wszystkie torebki dla ciebie.
Tac.
Coś, przepraszam, to nie było dla ciebie wszystko. Nie! No. <laughs>
Ma ti sto guardando.
Proverò le nuove penne.
Ah, qua, ah.
Tak, połam mi to. Jeszcze dobrze tego nie użyłam.
Che bello. Guarda i dettagli.
To tego nie będę używać, bo mi szkoda. <laughs> Prawda?
Tac.
A ta z Hourglass to jest po prostu coś niesamowitego. No, piękna jest. Piękna.
È bellissima.
Piękna, prawda?
Ma sono tutte bellissime.
No.
Cioè, anche le mini size di Tom Ford. Cioè, Charlotte Dior.
Si.
Dior, non so.
Anastazja się cieszy. W takim razie doceniasz. Anastazja znała tą markę, ja nie. Cieszysz się?
Fanno i leggings che costano tipo 130 euro un paio di leggings per andare a correre.
Nie znam jej, widzisz. No, cieszymy się bardzo, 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 bardzo dziękujemy.
Cioè, tac.
Jeszcze raz.
Dziękuję, dziękuję, proszę.
Po prostu szok.
Sì, c'è
Gabriele wziął kilka cukierków, poszedł w nowej bluzce i uciekł na górę, bo jego kosmetyki oczywiście nie interesują.
Che bello, questa qua è carina.
Ale... A, ta też ci się... Ale ona z tyłu jest taka bardzo męska. To... A nie, Anastazja już wiemy, że ukradnie Gabrielowi bluzkę.
Tac.
No i to...
Dai.
No wow. Gabriele się cieszy bardzo. I jeszcze chciałam Ci pokazać... Czekaj, co tu chciałam? A, ta marka. To ciężko jest to kupić tutaj, a świetna marka, tak, która kosmetyków, bronzerów, blush.
Sì, yes. Sì, cos'è? Non lo conosco. Adesso Atelier. Ma io anche lui, cioè, è un mascara di Louboutin.
No ale nawet z Toma Forda. No i przepraszam, no co tutaj nie jest? Popatrz te pędzle z Chanel.
<laughs> Wow!
Wow, cioè, cavoli.
No super. I popatrz, masz spodnie z Nike'a i bluzkę z Nike'a teraz.
Dai, è perfetto.
A szła akurat biegać. No.
Bello.
Bardzo dziękujemy, dziękujemy!
<laughs> Non me l'aspettavo. Dziękujemy. Cioè,
Anastazja pozbierała wszystko, co możliwe i ucieka na górę. Co to ma być?
tac, non me l'aspettavo.
To nie jest wszystko dla ciebie, wszystkie te torebki.
Ho perso il telefono. Tac, cioè, non me l'aspettavo, tutte queste persone qua, io le uso un sacco.
Dzieci uciekły na górę, a ja no nie mogę ochłonąć po wszystkich emocjach, bo dzisiejszy dzień był naprawdę bardzo ciężki w pracy i taka niespodzianka. Ja nigdy nie dostałam czegoś takiego. Ja po prostu bym się tego nigdy w życiu nie spodziewała. Ta kosmetyczka z Lancome jest cudowna. I ja w ogóle teraz dopiero powoli oglądam, co jest w środku. Pomadki. Ta z Hourglass tutaj. Świetne. To będzie wszystko super. No, popatrzcie, tutaj jest w ogóle mini size pomadki, mini size różu do policzków, mini size tuszu do rzęs. W ogóle, no, produkty z Chanel, z Dior. No, najbardziej to się cieszę, no, z tej palety z Hourglass, bo ja o niej marzyłam. Ona jest po prostu piękna. Piękna. Jest tak wykonana, czy wy to widzicie? I to wszystko zaczęło się od tej palety, bo ja o niej marzyłam, ja bardzo ją chciałam, chciałam ją przetestować. Jeszcze jak nie było jej w Europie, tylko w Ameryce, to wtedy mówiłam Wam o niej na moim kanale, że bardzo chciałabym ją mieć, czy ktoś może mi ją kupić, ja wyślę pieniążki. A tutaj taka niespodzianka w ogóle i pędzel mam do tego, by to przetestować. Ja mam coś takiego, takie skrzywienie, że jak mam nowe kosmetyki, to mi jest ich szkoda używać. No. Ja mam coś takiego, że kiedy jest nowe coś, to ja sobie tak lubię na to patrzeć i to mieć. No ja wiem, to jest chore. Także będziemy powoli testować te wszystkie produkty. Mamy tutaj tusz do rzęs z Armani. Mamy tutaj pomadkę z Diora. Zobacz, no, czyż to nie jest piękne? Czyż to nie jest piękne? To jest taka prawdziwa paczka z Ameryki. Taka jak kiedyś się mówiło. Zobaczcie. Z Diora taka piękna pomadka czerwona. Jestem w szoku. Po prostu nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, jak będę mogła się odwdzięczyć. To też są super produkty. Miałam możliwość ich podotykać i przetestować podczas pokazu mody, bo mój kolega miał. I Westman Atelier super. No, wow. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję. Jestem w szoku. Paczka z Ameryki, no jak... Wow. Wow, wow, wow.
Teraz to będę wszystko sprzątać. <laughs> I tak pomyślałam sobie, że śmieszne jest to, znam mojego męża, mój mąż niby nigdy nic nie chce i on na takie rzeczy nie zwraca uwagi, ale jestem pewna, że dzisiaj jak wróci i mu o tym opowiem, to wiecie, co mi powie? Przepraszam, dzieciom tak, tobie też, a ja to co? Ale na pewno skomentuję, bo każdy mężczyzna jest gorszy niż dziecko i powie, przepraszam, a dla mnie to nic co? <laughs> Także <laughs> na pewno jestem pewna, że będzie taki komentarz.